Witajcie w 94. odcinku live'a Angielski po polsku, w którym uczę Was języka angielskiego w małych dawkach. Nazywam się Błażej Kozioł i jestem nauczycielem języka angielskiego, ale jestem też praktykiem, bo mieszkam i pracuję w Wielkiej Brytanii i tutaj używam tego języka na co dzień. W pracy i poza pracą. W pracy to teraz mało jestem, szczerze mówiąc, więc używam poza pracą, ale używam. No, ale przecież praca była przed COVID-em, jeszcze było jej więcej niż mam jej teraz, więc mój angielski jest językiem angielskim praktycznym, więc staram się dla Was zbierać te zwroty, te frazy, które są rzeczywiście używane w języku angielskim, pokazywać Wam struktury gramatyczne najbardziej. Najbardziej lubię chyba uczyć gramatyki i tutaj z tą gramatyką będziecie mieli najwięcej wspólnego, najwięcej do czynienia. Lubię też uczyć słówek i lubię się uczyć angielskiego, bo moja nauka angielskiego nie jest zakończona. Ciągle wpadam na jakieś słówko, którego nie znam, no może nie ciągle, ale czasami mi się zdarza, albo na jakieś idiomy, których nie znam, więc ciągle się też uczę razem z wami. I chyba każdy się czegoś uczy przez cały czas, przez całe życie. No i ja też się uczę angielskiego przez całe życie. Zastanawiam się nad nauczeniem się jakiegoś innego języka, bo zapraszam tutaj takich poliglotów, którzy co najmniej 6 języków muszą znać, żeby się tu pojawić. A ja znam tylko jeden obcy, więc nie wiem, jak sobie z tym poradzę. Chyba się muszę nauczyć jakiegoś języka i być może sam na sobie wypróbować te wspaniałe wszystkie rady, które wam daję. Nie wiem tylko, jaki to jest język, może zrobię głosowanie, a potem zaprosimy kogoś, kto mówi w takim języku i mnie sprawdzi za, nie wiem, parę miesięcy. To jakiego się mam <laughs> nauczyć języka, jak myślicie? Może być jakiś zupełnie, zupełnie dziwny. Witam was wszystkich. Ale nie chciałbym się uczyć irlandzkiego, tego galickiego, bo on chyba jest tylko w autobusach i na wszystkich nazwach ulic w Irlandii, ale chyba nikt już nim nie mówi, tym takim staroirlandzkim. Znałem taką osobę, której mama była starszą osobą gdzieś tam w środku Irlandii, na takiej wsi. Pytałem, czy ona mówi coś po irlandzku, a gdzie tam? Nic. Więc ten język jest chyba już martwy. Ania mówi, że francuski, hiszpański, japoński, ale co ja z tym japońskim zrobię? Zostanę z nim potem tutaj, <laughs> jak nie wiem.
Nie, wiecie co? Chiński, żebym łatwo nie miał. O chińskim myślałem i być może będzie to właśnie chiński. I może znajdziemy jakiegoś Chińczyka, który mnie potem przepyta, ale to może za jakieś 3 miesiące, dopiero 4, <laughs> jak się już zdecyduję. Ale francuski tutaj widzę też, że jest wysoko. Słuchajcie, dobra, co dzisiaj? Portugalski też jest bardzo wysoko na mojej liście Ula. Chiński, portugalski jak na razie, kaszubski, <laughs> tak? Kaszubski może być. I też japoński się pojawia. Dobra. Posłuchajcie, dzisiaj drugi odcinek tego, co było wczoraj, czyli czasowników i rzeczowników, które tak samo wyglądają w swoich, znaczy tak samo wyglądają, a są albo rzeczownikiem, albo czasownikiem. Cześć Szymon, jakie było pytanie? Podpowiadam. Znowu, jakiego języka mam się nauczyć teraz? Tylko nie mów, że niemieckiego. To też może być, czemu nie? Niemiecki, Maria, Donia, dobra. Bo Szymon, bo ja zapraszam tutaj poliglotów czasami, w niedzielę będzie też poliglotka z nami, która zna kilka języków, w tym chiński. I ja się wstydzę trochę, bo znam tylko jeden język obcy, tak naprawdę to powinienem chyba się nauczyć jakiegoś drugiego albo dwóch naraz, może dwóch naraz. Może dwóch naraz, bo to po co się z jednym męczyć? Można by dwa naraz, tylko żeby były z tej samej rodziny, to chyba się wtedy uda. Na przykład hiszpański i portugalski, które są podobno podobne. Nie mówisz niemiecki, tak? <laughs> Okej. Dobra, słuchajcie, japoński znów się pojawia. No, będę się zastanawiał. Po śląsku ja nie gadam. No, nie. Lecimy ze słówkami. Słuchajcie, są takie rzeczowniki, tfu, jest, tak, dobrze mówię. Są takie rzeczowniki i czasowniki, które wyglądają tak samo i zobaczcie, tutaj mam taki zestaw. Oczywiście ten zestaw nie jest pełny, chciałbym tylko wam pokazać parę. Wczoraj pokazywałem kilka, dzisiaj pokażę kilka i dzisiaj pokażę wam też na końcu takie, które zmieniają swoje znaczenie w zależności od akcentu. Więc dobra, najpierw jest dance, czyli tańczyć albo taniec. I <clears throat> mamy shall we dance? Czy zatańczymy? To jak ktoś będzie prosił cię do tańca, to właśnie użyję takiego słówka shall we dance. Shall jest słówkiem bardzo rzadko używanym i właśnie ono ma takie znaczenie, na przykład idziemy, shall we? Zatańczymy, shall we dance? Shall we do it? No, zrobimy to w końcu czy nie? Ale spotkacie je tylko właśnie w takim pytającym W zdaniu pytającym. No dobra. I don't understand modern dance to nie rozumiem nowoczesnego tańca i tutaj słówko dance jest rzeczownikiem. Robert mówi, że japoński jest mega fajny, pewnie tak samo łatwy do nauki jak polski. Polski ma tylko jeden alfabet, a japoński ma trzy alfabety, więc tutaj będzie trochę kłopotu, ale zobaczymy. Decyzja zostanie podjęta, a ja tymczasem przełączam na kolejny slajd. Experience, czyli doświadczać czegoś, albo experience, doświadczenie. I mamy tak, people sometimes experience insomnia, czyli ludzie czasami doświadczają bezsenności, ale miałem wolniej mówić. Dobra, uwaga jeszcze raz. People sometimes experience insomnia. People sometimes experience insomnia, czyli czasem ludzie nie śpią po prostu, doświadczają bezsenności. Zamiast insomnia mogę powiedzieć też sleeplessness, to też jest bezsenność, sleeplessness albo insomnia. Ale insomnia mi się ładniejszym słowem wydaje. Drugie zdanie, I've had some experience with forklift driving, czyli ktoś mówi, że mam trochę doświadczenia z jazdą wózkiem widłowym. Forklift to jest wózek widłowy i ten ktoś mówi ładnie w czasie present perfect, bo jak ktoś ma jakieś doświadczenie w życiu, no to mówi w czasie present perfect. I've had some experience. I've been to Paris five times. I've never eaten sushi, czyli nigdy nie jadłem sushi, to jest jakby brak doświadczenia, ale to też doświadczenie, więc present perfect, jak mówimy o doświadczeniu. Dobra, i dalej. Następne słówko to force. Force znaczy zmuszać, albo force znaczy siła, jeśli jest rzeczownikiem. Force somebody to do something, czyli jakby zmusić kogoś do czegoś. I mam tutaj takie zdanie, które brzmi: We were forced to sign this agreement, czyli my byliśmy zmuszeni do podpisania tego agreement, ugody, porozumienia. Agree to zgadzać się i zobaczcie, agree to zgadzać się czasownik, a agreement to rzeczownik od tego czasownika powstały. Forces of nature cannot be underestimated. Forces of nature cannot be underestimated, czyli siły natury nie mogą być lekceważone. Estimate to jest jakby coś oceniać. Underestimate to nie doceniać. Tutaj nam wychodzi z tego po dodaniu odpowiedniego prefiksu. Czy macie dla mnie jakieś jeszcze inne języki? Rosyjski. Rosyjski miałem w szkole, to by było za łatwo. Ja umiem do tej pory pisać rosyjskie bukwy i umiem czytać po rosyjsku, ale nie zawsze rozumiem, co to znaczy, ale umiem przeczytać ładnie. No, co jeszcze widzę? Niemiecki.
<laughs> Glasgowian language. What is that? Dobrze. No to dobra, lecimy dalej do następnego slajdu, a na następnym slajdzie jest słówko hope. Hope znaczy mieć nadzieję albo nadzieja, jeśli jest to rzeczownik. No więc I was hoping for a better deal. I was hoping for a better deal. Możesz powiedzieć w ten sposób, jak ktoś z firmy z telefonów komórkowych ci proponuje następny kontrakt na 2 lata za 50 funtów miesięcznie, to delikatnie można mu powiedzieć: I was hoping for a better deal, więc <laughs> miałem nadzieję na jakąś lepszą umowę. I to zdanie warto zapamiętać. Gosia mówi włoski. To też jest fajny, fajny, fajny język. Francuski się pojawia tutaj już często. The last thing that dies is hope, czyli ostatnia rzecz, która umiera, to nadzieja. Ostatnia rzecz, która umiera, to nadzieja. To takie przysłowie angielskie. Przysłowie, czy też powiedzonko. Nie wiem, gdzie jest granica pomiędzy przysłowiem a powiedzonkiem. Więc tutaj I was hoping to hope jest czasownikiem, a tu na dole hope jest rzeczownikiem. Szymon pyta, ale to znaczy, że zdeklarujesz się naukę jakiegoś języka i że się za niego weźmiesz? No tak, ale przecież jak się nie nauczę, to też świat nie stanie w płomieniach, ale spróbuję przynajmniej. Wiesz co, chciałbym spróbować, czy te wszystkie metody, których ja używam, są rzeczywiście tak dobre, jak mi się wydaje, że są. No i spróbuję zostać królikiem doświadczalnym, a po angielsku królik doświadczalny to guinea pig, czyli świnka morska. Czyli zostanę świnką morską. I will become a guinea pig of my own method. And well, we'll see what happens. Szymon, a ty jakiego byś się nauczył języka jeszcze? Bo ty znasz niemiecki i angielski, co tam jeszcze znasz? Jakie znasz języki? Śląski pewnie też, podejrzewam. Czy nie? Następny slajd. Lie, kłamać albo kłamstwo. Znów słówko, które jest i rzeczownikiem, i czasownikiem. John, please don't lie to me. Czyli John, proszę, nie kłam mi tutaj nieładnie. Don't lie to me. A drugie zdanie brzmi tak. Albo jeszcze raz przeczytam powoli. John, please don't lie to me. A drugie zdanie brzmi tak. Donald Trump thinks that climate change is a lie. Czyli Donald Trump sądzi, że zmiana klimatu to kłamstwo. There are some more people who think this is a lie. Norweski otarłeś się, tak? O, no to już coś. To już trzeci. Można zaliczyć, czy nie?
To tak samo, wiesz, no bo nie wiadomo, czy to się otarłeś, czy znasz, czy nie, bo na przykład jakbym miał wymienić wszystkie instrumenty, na których gram, to nie wiem, czy doliczyć trójkąt, czy to by było uczciwe. <laughs> Zobaczymy. Co dalej? Milk. Słówko milk to znaczy wydoić albo mleko. I to wydoić jest w takim trochę figuratywnym sensie, czyli przenośnym, jak w moim zdaniu. This company milked their people, paying them minimum wages. Czyli ta firma jakby wydoiła swoich ludzi, płacąc im tylko minimalne wynagrodzenia. To milked może mieć też dobre, dobre konotacje. Można powiedzieć, że jest fajna sytuacja, just milk it, milk it to the end, czyli skorzystaj, jak tylko będziesz mógł. Po polsku słówko wydoić jest jakieś takie brzydkie, ale to milk angielskie jest fajniejsze. Dobra, i oczywiście milk to mleko, które jest mlekiem w rzeczowniku i mówimy: can you pass me some milk, flower? A flower znaczy kochanie, tak? Bo Anglicy tak mówią, na przykład ja idę gdzieś tam do sklepu, a jakaś pani, która mi wydaje resztę, mówi mi love. Hello love, <laughs> how are you, love? I ja nie wiem, czy ja mam jej odpowiedzieć it's okay love, czy nie. I nie odpowiadam, ale też mówią flower do kobiet, albo kobiety do facetów też mówią flower, ale faceci do kobiet tak i to jest trochę coś, co ja nie do końca rozumiem. Czy ja mogę powiedzieć love do kogoś nieznajomego płci przeciwnej, czy nie? Czy jest pewna granica? Muszę zapytać jakiegoś native speakera. I dalej, dalej, dalej. Promise oczywiście to obiecać albo obietnica, czyli czasownik albo rzeczownik. I w pierwszym zdaniu czytam powoli. They promised to visit us next week, czyli oni obiecali, że nas odwiedzą w przyszłym tygodniu. A drugie zdanie, don't make promises you can't keep, czyli nie rób obietnic, których nie możesz dotrzymać. Don't make promises you can't keep. Dobra, czytam slajda. Szwajcarsko-niemiecki albo niemiecko-szwajcarsko-francuski. A jaki to jest dokładnie? Szwajcarsko-niemiecki. Jest taki język? Najlepszy jest chińsko-angielski. W hotelach miałam tak i była ciężka przeprawa. To znaczy co, chińsko-angielski, takie kombo językowe, żeby znać i angielski, i chiński? Szwajcarsko-niemiecki albo szwajcarsko-francuski. Szwajcarsko-niemiecki to jeszcze rozumiem, że to jest jakiś dialekt niemieckiego, taki szwajcarski, ale francusko-szwajcarski to przyznam, że pierwsze słyszę, ale ja dużo rzeczy nowych słyszę ciągle, więc się nie dziwię niczemu. Schweizerdeutsch. Aha. A co z tym francusko-niemieckim?
Betty mówi, że rosyjski sprawia przyjemność. No nie wiem, muszę się zastanowić nad tym dokładnie, co z tym rosyjskim zrobić. Może go dołożę, jak ten trójkąt do swojej listy. <laughs> Dobra, i co dalej? Mamy już obietnicę. Tom, bom. Rain. To jest coś, na czym często się Polacy wykładają, jak mówią o deszczu. Zobaczcie, rain tak naprawdę najczęściej jest używany jako czasownik, że co? Co robi? Deszczuje. It's raining again, czyli znów deszczuje. Tak samo znów śnieguje, it's snowing, albo it was raining, deszczowało, it was snowing, śniegowało. Więc tak najczęściej jest używany deszcz jako czasownik. Ale w drugim zdaniu ułożyłem tak: walking in the rain can be quite refreshing, czyli spacerowanie w deszczu może być całkiem odświeżające. If somebody likes it. Greka, ale starogrecki czy nowożytny? Jest też polsko-angielski, jak Polacy wciskają polskie słowa w rozmowie z Anglikiem, tak, takie na K słowo. Klingoński. Klingoński jest w Duolingo, można sobie wybrać, jak chcesz się nauczyć klingońskiego. Co oni mówią po angielsku, jest przyprawa Chińczycy, tak? No widzisz, Ania, bo oni mają chyba inne te wszystkie fonemy i jest problem. Dobrze, no, grecki nowożytny, no czemu nie? No ale grecki tylko w Grecji, a hiszpański już i portugalski trochę szerzej idzie. Chiński też trochę szerzej, rosyjski też trochę szerzej, bo rozumieją w Afryce i francuski, i rosyjski, no różnie to bywa, ale grecki jest bardziej taki chyba jakby skoncentrowany na Grecji, chyba że się mylę. Łacinę też na trójkącie grałem po łacinie, na studiach miałem wykłady z łaciny, pamiętam dosyć sporo z łaciny. Łacina, arabski. Esperanto nie, to Esperanto to umarło śmiercią naturalną. To nie chcę, Esperanto nie chcę. Nikt po Esperanto nie mówi. Łacina, arabski. Arabski to jest też fajny, to jest też fajny pomysł. Dobra, dalej. No to dobra, shop. Słówko shop. Czyli co robić? Robić zakupy albo sklep. I słówko shop częściej się pojawia jako czasownik, bo no, to słynne go shopping, no to jest czasownik, prawda? No, robić zakupy. Shopping, shopping to jest zrobienie zakupów. I napisałem takie zdanie. Money doesn't buy happiness if you can't shop in Primark. Czyli pieniądze szczęścia nie dają, jeśli nie możesz pójść na zakupy do Primarka. Kto mieszka w Anglii teraz, to wie, o co chodzi. Money doesn't buy happiness if you can't shop in Primark. Ale pierwsza część tego zdania to To przysłowie, powiedzonko pieniądze szczęścia nie dają. Ja tylko dodałem swoją końcówkę. I dalej, gdzie sklep jest rzeczownikiem, please buy some bread when you're in the shops, czyli kup trochę chleba, kiedy będziesz w sklepie. Patrzę znowu na czata. Szkoci mówią pijany jak Niemiec. Ta, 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 ta. Cyrylicy znam, hinduski, hindi. No to też by było fajne. To też by było fajne. Muszę sobie spisać te wszystkie języki i potem zrobię statystykę, który się najczęściej pojawił. No i sobie potem wybiorę. Oczywiście wybiorę sobie i tak to, co będę chciał. Okej, i dalej, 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 dalej lecimy. <laughs> Dalej lecimy. Byłaś w Primarku? Primani, tak? Primani Armani. If a shop is closed for a couple of weeks and you're not dead, you don't need to go there. <laughs> Okej, dobra, dalej. Vote. Vote. Vote to głosować, na przykład jak głosować w wyborach, i vote to też głos, tak jak w wyborach. I napisałem dwa zdania. W pierwszym vote jest czasownikiem i napisałem tak. Some people think that voting is their civic duty, czyli niektórzy ludzie myślą, że głosowanie jest ich obywatelskim obowiązkiem, civic duty. A w drugim zdaniu napisałem votes jako głosy w rzeczowniku. I just hope that the votes haven't been already counted. Czyli mam tylko nadzieję, że głosy nie zostały już policzone. I znów spojrzę na czata. O, teraz się zaczęło. Córka miała ze szkoły wycieczkę do Primarku. <laughs> Spoko. To chyba większość. Well, well, well. I'm not a Primark shopper. I'm not a Primark shopper. Mandaryński. Nie każdy Chińczyk mówi w tym języku. Dorota, to prawda, dowiemy się dokładnie tego w niedzielę. Ja zapytam naszego gościa, jaki chiński, to który chiński się najlepiej uczyć. Pozwolę sobie uczynić uwagę, Marcin mówi, wziąłbym się za język dla ludzi, którym mówiliby ludzie, wśród których dobrze bym się czuł, polubiłbym ich. A ja nie mam takich, wśród których się źle czuję wśród. Bardzo się czuję dobrze wśród Portugalczyków jakoś. Ja bardzo ich lubię. Oni mają taki fajne podejście do wszystkiego. Anglików też lubię, ale angielski już znam. Niestety to odpada. Niemców też lubię, też są fajni. No ale to w zasadzie to wszystkich chyba lubię. No to dalej. Mamy jeszcze parę slajdów. O właśnie, i tutaj się zaczynają się te slajdy, w których akcent, czy też ten stres nad słówkiem jest ważny.
Czyli tutaj jest increase, zwiększać albo wzrost, zwiększać to będzie czasownik, a wzrost to rzeczownik. I zobaczcie, number of infected people increased sharply, czyli tutaj mamy czasownik i druga część słowa jest akcentowana, increase, to jest zwiększać, rosnąć. A w drugim zdaniu wzrost jest rzeczownikiem, więc this increase was only temporary. This increase was only temporary. No to mamy różnicę tutaj już też w akcencie. I jeszcze jedno takie słówko z akcentem. Record, czyli zapisywać albo zapis, nagranie. Record też mówili kiedyś na takie czarne płyty, to były records, czyli nagrania. A w ogóle record jako zapis, nagranie, to znaczy i zapis taki magnetyczny, i zapis czegoś na papierze, to też jest record, i zapis czegoś w jakichś annałach to też jest record, ale często się używa tego słówka właśnie w muzyce przy nagrywaniu i ja też użyłem go tutaj jako czasownik w pierwszym zdaniu. They recorded their best songs in 1990s, czyli oni nagrali swoje największe, najlepsze piosenki w latach 90. Jeszcze raz czytam wolno. They recorded their best songs in 1990s. A drugie zdanie brzmi, że it was the longest flood on the record, czyli to była najdłuższa powódź w zapisach, w dziejach, tak powiemy. Jak to powiedzieć po polsku ładnie? Longest flood on the record, czyli w czym? Od czasu rozpoczęcia pomiarów, tak się mówi w telewizji. I jeszcze jedno słówko tutaj się ukryło, wcisnęło się, słówko flood. Ono też jest i czasownikiem, i rzeczownikiem, bo można powiedzieć flood to powódź, ale też flood zalało coś, zapowodziowało. The area was flooded. Także widzicie, że tych słówek jest cała masa, można sobie nimi, że tak powiem, trochę humor poprawić, dlatego że mniej jest do nauczenia różnych słówek, bo tak jak mówię, niektóre są i rzeczownikiem, i czasownikiem, i to pewnie ułatwia, i to pewnie też sprawia, że w języku angielskim tylu odrębnych słówek nie ma. No więc to chyba tyle, jeśli chodzi o gramatyczną część dzisiejszego live'a. I jeszcze chyba strzeliłem sobie sam w stopę, bo teraz nie mam innego wyjścia, tylko zacząć się uczyć jakiegoś języka. No i pewnie to zrobię i zobaczę, jak to pójdzie. Napiszę o tym też na grupie.
I powiem, jakich używam, <laughs> których ze swoich metod używam, żeby się tego nauczyć języka drugiego i jak mi to idzie. No więc dobrze, słuchajcie, wiecie o tym, że ten live jest live'em codziennym i łatwo się dzięki temu domyśleć, że jutro też będzie i już nie będzie tych słówek, które są i rzeczownikami, i czasownikami. To mi bardzo ułatwia sprawę, bo jest ich dużo i mógłbym tych odcinków zrobić kilka, ale myślę, że trzeba jakoś tak do tych czasów trochę wrócić, coś może z gramatyki jeszcze będzie. Ale jak zwykle we własnej telewizji to ja decyduję i zawsze mam tą inspirację do tego, jaką zrobić lekcję około godziny 18 i jeszcze mnie nie zawiodła. Odpukać w niemalowane drewno, a jak mówią Anglicy odpukać, mówią touch wood, czyli dotknij drewna, touch wood. Do zobaczenia, pa pa, hej.